Mamy kolejną, jakąś ciutkę ciekawszą rybę. O, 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 jaka waleczna. Tu czy gdzieś indziej? Może zobaczyć jeszcze kawałek dalej miejscówkę. Tutaj może być ciężko z holowaniem ryb i zarzucaniem, bo bolonki mam sześciometrowe. A tutaj bardzo wysoko są gałęzie, znaczy bardzo wysoko, bardzo nisko. Tutaj jest fajne miejsce. Huh. Mamy dylemat. Coś się spławia. Ale idziemy, zobaczymy następną miejscówkę. Chyba się drzewo zawaliło. Może tu. Coś tu też chodzi. Zobaczmy dalej. No proszę. Jaka miejscóweczka tutaj się zrobiła. Ale trzeba uważać, bo tu jest ślisko. Ale ktoś tu też coś łapie, bo widzę, że kukurydza nasypana. Może tutaj? Czemu nie? Spróbujemy. O, a więc tutaj będzie dzisiaj moje miejsce do połowu. Mam nadzieję, jakiś płotek. No zobaczymy. Bolonki, tutaj wszystko mam. Ale to zobaczycie za chwilę. Dobra. Rozkładamy się.
Witam serdecznie na kanale Wędkarstwo kropka p l. Dzisiaj taka piękna miejscówka na jakimś nowym takim ala pomoście prowizorycznym, ale przy takim pięknym, zwalonym drzewie. A tutaj mamy piękne miejsce. Zobaczymy, czy będą dzisiaj mi brały jakieś ryby. Tutaj już oznaka pierwszej ryby, jakiś szum poszedł, coś wystraszyłem. Wiosna, przedwiośnie, pięknie, ptaki śpiewają. No a my zaczynamy łowić na uroczym łowisku. Liczę na ciekawy połów, a jaki będzie, to zobaczcie sami. No to zaczynamy. Zanęta, płatki owsiane, błyskawiczne. Tutaj mamy leszcz genlock. Przynęta kukurydza, na to będę łapał. O proszę, można wszystko położyć. I jeszcze mam zanętę płociową. I zanęta płociowa, tutaj będzie konopie płoć, tak zwane. Dobra, trzeba to wszystko ze sobą teraz zmieszać, wysypać, za chwilę zanęcić i oczekiwać jakichś ciekawych, mam nadzieję, brań. Wszystko już resztki. Dlatego też o, i płatki błyskawiczne. Dużo, dużo niech jedzą. O, pół paczki. Pół paczki. To wybełtajmy. No i zaraz namoczymy i będziemy wyrzucać. Dobra, zanęta przemieszana. Teraz troszeczkę wody trzeba pobrać tutaj ze zbiornika. O, niedużo, żeby nie przedobrzyć, bo nie, nie mam co dosypać w razie przedobrzenia. No będzie chyba akurat dobrałem. Wydaje mi się. A będzie git. Będzie git. Dobra, i to będzie tyle z zanęty rozrabiania. O, teraz będziemy rozkładać bolonkę.
Eee, pierwszą bolonkę rozłożę i już zarzucę, ponieważ mam zrobiony zestaw, a drugą będę musiał zmienić tam spławik. Tutaj haczyk. Chyba też trzeba zmienić haczyk. Ajajajajajaj, to mi troszeczkę komplikuje sprawę. No dobra, rozkładamy i zmieniamy haczyk. Więc mamy drugi zestaw zrobiony. Taki spławiczek czterogramowy. Haczyk dyszka. Dwa ciężarki, śrucina i bolonki. Dobra, rozkładam drugą. No i powoli będziemy nęcić, wyrzucać. No dobra, zestawy sobie już, że tak powiem, ustaliłem. Ustaliłem sobie grunty, na jakich będę chciał łowić. No i trzeba teraz, że tak powiem, zanęcić, tak? Spróbujmy kukurydzę, czy dobra. Mm. Jakaś trochę lepsza. Był czas, że się kukurydza z tej firmy troszeczkę zepsuła, ale jakaś jest nowa, nie jest zła. Dobra, tam gdzieś będziemy. Zanęcimy jeden zestaw, a drugi tutaj bardziej przy tych trzcinkach. Tu gdzieś będę chciał łowić drugim zestawem. Dobra, wystarczy na razie. Nie będę przesadzał za bardzo, żeby później jak będę chciał zmienić miejsce, to żeby zmienić sobie miejsce bez żadnego ale. O, śmieci. A nie później nie mam zanęty, wysypałem całą, muszę siedzieć tutaj. Dobra, zakładamy dwie kukurydze na haczyk, bo będę chciał łowić na dwie kukurydze. O. Ciach, ciach. I wyrzucamy. Zobaczymy, czy będzie mi coś dzisiaj dane złowić. Takie przedwiośnie. Ten zbiornik potrafił na przedwiośniu docenić albo i pokazać, że to jeszcze nie jest ten czas. No zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Czy to będzie ten czas, czy to będzie... To jeszcze nie jest ten czas. No ale liczę na to, że może coś się udało oszukać, coś złowić. Dobra. Kukurydza założona na drugi zestaw. O i drugi zestaw, tak jak mówiłem, tutaj w tą stronę. O. Niech sobie stoi.
No tutaj nawet chyba za bogato tego gruntu zrobiłem. Jest na to prosty sposób, jak jest za bogato. Jak jest za bogato, wystarczy podnieść ołów troszeczkę w górę. Wtedy ołów i tak nas dociąży, a kukurydza będzie leżała na dnie, bo o łowieniu na, z dna mi chodzi. Dobra. No i cóż, pozostaje czekać na pierwsze branie. Mamy pierwsze branie, no ale ryby nie mamy. Niestety. Kukurydza zabrana. No ale cóż. Zakładamy kolejną i wyrzucamy i czekamy na kolejne. Mamy branie, mamy branie, mamy branie. Mamy branie, podprowadziło. Prowadzi, prowadzi, prowadzi. Mamy rybę. Mamy pierwszą rybkę. Pierwszą rybką będzie płoteczka. No w końcu. W końcu, w końcu. Trochę na nią wyczekałem, ale jest. Taka płoteczka. To jeszcze przygotowałem sadzyk. O! Niech na razie leży. I wyrzucamy po drugą, mam nadzieję. Mamy drugą rybkę. Tym razem będzie to płotka czy krasnopióra? To będzie płotka, fajna płotka. Powoli, powoli. Może nałapiemy tych rybek. Mamy, mamy, mamy. Tym razem będzie to krasna. Tym razem krasnopióra. O. Bach. No i bawimy się. Tym razem przerzuciłem się z kukurydzy na pinkę. I chyba to będzie strzał w dziesiątkę, żeby zamienić na pinkę, bo od razu są brania. Od razu są brania. Tak jakby pokarmy mięsne chyba bardziej lubiły o tej porze roku. Myślałem, że może na kukurydzę, bo na kukurydzę lubiały tutaj ryby brać. Zawsze. I to w dużych ilościach. No a tutaj jednak robactwo. Coś prowadzi. Przestało. U, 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 la, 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 la. Ale fajna ryba. Ale fajna krasnopióra. Ale ładna krasnopióra. Chociaż czekam na te największe, jeszcze większe.
O, jednak widzę, pinka robi robotę. Także zaczynamy chyba zabawę w końcu po eksperymentowaniu. Zakładam około czterech pięciu pinek. O, taki pęczek. No i próbujemy ponownie. Musiałem troszeczkę ołów niżej opuścić, żeby szybciej spadało, żeby drobnica nie zdążyła dojść. No jest tutaj i jej bardzo, bardzo dużo. Ale branie. Myślałem, że to coś większego. Płotka, ale ciepata płotka. To tylko płotka. A branie było jakby golądkę wyginało. Mamy kolejną. Ale to jest chyba krasnopióra i to krasnopióra będzie niewymiarowa, także do niewymiarowej ryby nie będziemy wrzucać do siatki. Płotka u mnie nie ma wymiaru, dlatego mogę ją sobie przytrzymać w siatce. Ale krasnopióra już nie. Coś mi się tu poplątało. O, dobra, rozplątało się. Mamy krąpika. O Jezu, jeszcze za nisko. Mamy krąpika. Krąpiki też tutaj są. O proszę. O.
Mamy kolejną, jakąś ciutkę ciekawszą rybę. O, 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 jaka waleczna. To będzie kolejny krąpik. Tak jakby krąpiki mi podeszły. No fajnie. Lepsze krąpiki niż... Lepsze krąpiki niż krasnopióry. Małe. Mamy, mamy, mamy kolejną. Co to będzie? Kolejny krąpik. Kolejny krąpik. Melduje się. O. Dobra, rzucamy ponownie. A więc tutaj wędki już poskładane. Trzeba zobaczyć, co my tutaj dzisiaj nachlastaliśmy. W sumie te moje miejscówki, takie dzikie, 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 dopiero powoli odpalają. No ale coś tam dzisiaj połapane, nie ma co narzekać. Tutaj mamy krąpiki, dwie krasnopióry, a reszta płotki. Bez szału, jak widać, ale zawsze to są jakieś tam ryby. O, płoteczka. Pach. Tutaj będzie krąpik. Krąpik. Albo leszczyk. Takie troszeczkę to podobne do siebie. Małe. Tutaj wyciągnijmy jeszcze. O, krasnopióra. Myślałem, że będą większe krasnopióry, ale no tylko takie. <laughs> Pach. Płoteczka. Mała płoteczka. Taka mocno ciapata. Chora. E, nie wiem, co to jest za choroba. Jakaś tam mają. Krasna. Krąpik. Tu jeszcze coś jest. Tu jest jeszcze płoteczka. O, dobra. I to będzie na tyle z dzisiejszych moich łowów. Na tym pięknym, pięknym zbiorniku, w pięknych okolicznościach, przy takim zwalonym drzewie. No cóż, na pewno ten zbiornik jeszcze nie raz zagości na odcinku, bo jest bardzo fajny, uroczy. Przede wszystkim mega dziki. Tak myślę, że może z muchą tutaj przyjechać i pobawić się.
Czemu by nie? No zobaczymy. Na pewno to zobaczycie. Dobra. Do zobaczenia. Zapraszam oczywiście do subskrypcji oraz na linki w opisie. Cześć! Jeszcze wydostać się stąd bez uślizgnięcia i skąpania. Są to bardzo śliskie deski. O, powoli. <laughs> No, nie byłoby miło na koniec się skąpać. Udało się. Dobra, teraz byle do domu.